Kochani, dwa lata temu składałem Państwu życzenia w swoim domu. Trwał lockdown. Przed nami była wielka niewiadoma, co będzie dalej. Rok temu życzyłem Państwu zdrowej Wielkiej Nocy w szczelnej maseczce. Czekaliśmy wtedy na swoją kolej, by się zaszczepić. A dzisiaj wypadałoby złożyć życzenia w języku polskim i ukraińskim na znak wyrazu solidarności z broniącą się Ukrainą i w geście powitania kilkuset osób z Ukrainy, które dołączyły do naszej lokalnej społeczności. Przez te kilka lat, gdy starałem się jak najlepiej wywiązywać z funkcji lidera naszej gminy, naszej społeczności, gminy Sztutowo, nauczyłem się jednego, że nie ma i że nic nie jest pewne i zmiana jest stałym elementem naszego życia i pracy. I właśnie dlatego w tym roku z okazji Świąt Wielkiej Nocy, Świąt Nowego Życia, Zmartwychwstania Pańskiego, życzę wszystkim nam nadziei, wiary, wiary w to, że poradzimy sobie z tym, że możemy na siebie nawzajem liczyć i że każda zmiana niesie ze sobą coś dobrego i lepsze jutro. Bardzo dziękuję wszystkim za liczne uczestnictwo w kiermaszu wielkanocnym w Niedzielę Palmową. Postaramy się, by w naszej gminie tego typu wydarzenia integrujące naszą lokalną społeczność były częściej. Tylko wspólne działanie pozwoli nam na rozwój. Kochani, spokojnych, pełnych odpoczynku i wreszcie bezpiecznych i rodzinnych świąt w gronie najbliższych. Wesołych świąt, szanowni.